Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was z trzecim materiałem związanym z polską komedią C K Dezerterzy. W nim opowiem o przyczynach tak wysokiej liczby dezercji pod sam koniec pierwszej wojny światowej z szeregów armii austro-węgierskiej. Zapraszam.
Nietypowo. Tłem do dzisiejszej historii będzie materiał, który nakręciłem w skansenie na przełęczy Kolowrat w Słowenii, miejscu ciężkich walk na początku i na końcu Wielkiej Wojny. Więcej o nim opowiem jednak pod sam koniec tego odcinka. Wbrew tytułowi dziś nie będę już bezpośrednio nawiązywał do filmu, który wszedł do kanonu polskich komedii, ale opowiem Wam o historycznych przyczynach zjawiska masowych dezercji z armii austro-węgierskiej pod koniec Wielkiej Wojny. W przededniu jej wybuchu armia austro-węgierska stanowiła symbol jedności państwowej wbrew podziałom etnicznym oraz lojalności wobec monarchii habsburskiej. W jej wojsku dominowało poczucie wspólnoty i kult cesarza. Skład etniczny odzwierciedlał jednak wielonarodowy charakter cesarstwa austro-węgierskiego. Na stu żołnierzy C K Armii statystycznie przypadało dwudziestu pięciu Niemców, dwudziestu trzech Węgrów, trzynastu Czechów, po dziewięciu Serbów i Chorwatów, po ośmiu Polaków i Ukraińców, siedmiu Rumunów, czterech Słowaków i jeden Włoch. Natomiast zawodowy korpus oficerski w ponad siedemdziesięciu pięciu procentach tworzyli Niemcy i Węgrzy. Oficjalnym językiem C K Armii był niemiecki. Jednak aby każdy żołnierz mógł porozumieć się ze swoimi przełożonymi, wystarczyło, że znał około sześćdziesięciu podstawowych komend i zwrotów. Poza tym w poszczególnych jednostkach język, którym posługiwało się co najmniej dwadzieścia procent żołnierzy, zyskiwał status języka służbowego. Tutaj dobrym przykładem jest czterdziesty Pułk Piechoty z Rzeszowa, gdzie odsetek Polaków w jego szeregach stanowił przeszło dziewięćdziesiąt siedem procent, wielu z nich było również oficerami, a co za tym idzie, polska mowa była powszechnie stosowana w kontaktach służbowych. Polak jednak miał dużą trudność w zrobieniu kariery w C K Armii przed wybuchem Wielkiej Wojny. Zasadniczo nasi rodacy kończyli ją w tamtym okresie w stopniu kapitana rotmistrza. Działo się tak dlatego, że szefami pułków w dużej mierze byli niemieccy arystokraci, tradycyjnie nieprzychylni Polakom, promujący własnych krewnych lub znajomych. Sytuacja ta uległa jednak zmianie w trakcie wojny. Wracając do kwestii komunikacyjnych, jak wspomniałem, językiem komend poza jednostkami węgierskimi zasadniczo był niemiecki, ale z uwagi na zróżnicowany skład narodowościowy monarchii, oficerowie zawodowi byli zobowiązani w ciągu dwóch lat opanować język rodzimy danej jednostki, co w efekcie dawało dziwaczny żargon wojskowy, takie żołnierskie esperanto, zlepek słów z dominujących w cesarstwie dialektów.
Ze względu na te specyficzne problemy komunikacyjne już przed wojną oficerowie C K Armii znali z reguły dwa, trzy języki używane w ich jednostkach. Co ciekawe, cenionymi podoficerami byli Żydzi z powodu ich rzekomej bądź rzeczywistej wielojęzyczności. Na początku konfliktu, który miał okazać się ostatnią wojną Austro-Węgier, morale C K żołnierzy było wysokie. Jej wybuch nieomal powszechnie, zwłaszcza w miastach, przyjęto z entuzjazmem. Zwycięstwo, jak wtedy sądzono, krótkiej wojnie miało potwierdzić status wielkiego mocarstwa monarchii naddunajskiej i przyczynić się do zażegnania sporów etnicznych. Gdy po otrzymaniu rozkazu mobilizacyjnego czeski Żyd, literat i dziennikarz Egon Erwin Kisch pakował się do wyjazdu, a jak zawsze troskliwa matka chciała mu dołożyć trzecią parę kalesonów i koszulę nocną, zaprotestował słowami: czy ty myślisz, że wybieram się na wojnę trzydziestoletnią? Te złudzenia rozwiały się szybko, wraz z pierwszymi klęskami wojennymi i dotkliwymi stratami, jakie od samego początku zaczęła ponosić C K Armia. Entuzjazm ostygł, a konsolidacja społeczeństwa na jego fali okazała się przejściowa, szybko przekształcając się w rozczarowanie, marazm i zniechęcenie. Już od jesieni tysiąc dziewięćset czternastego roku pragnienie pokoju było powszechne i w kraju dominowały nastroje pesymistyczne. Jak donosił dwa lata później niemiecki ambasador w Wiedniu Heinrich von Trischewski, pesymizm, do którego skłaniano się tu przecież od początku wojny, jeszcze bardziej zawładnął umysłami. Zaskakujące wyrazy żalu z powodu zdobycia Turtukai i Silistry, czyli rumuńskich twierdz nad Dunajem na granicy z Bułgarią, ponieważ te sukcesy przedłużą tylko wojnę, dają wiele do myślenia. Późną jesienią tysiąc dziewięćset czternastego roku z olbrzymim wysiłkiem udało się ustabilizować front na linii Karpat i Wisłoki oraz odeprzeć Rosjan spod Krakowa. Nie lepiej szło C K Armii na Bałkanach. Tylko do grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku poległo tam sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy jej żołnierzy, czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy zostało rannych, a dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy wzięto do niewoli lub uznano za zaginionych. Łączne straty stanowiły więc dwukrotność pokojowego stanu C K Armii. Wyjątkowo ciężkim sprawdzianem dla niej okazała się zima przełomu tysiąc dziewięćset czternastego i tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Na froncie karpackim dzienne straty, w dużej mierze spowodowane zamarznięciami, wynosiły aż sześć tysięcy sześćset poległych. Winne było przede wszystkim niewystarczające zaopatrzenie. Jeden z rosyjskich dowódców zwolnił pojmanych austro-węgierskich jeńców z komentarzem, że wysyłanie na wojnę tak źle ubranych i uzbrojonych żołnierzy przynosi hańbę monarchii habsburskiej. Swoistym memento dla losów cesarstwa stała się twierdza Przemyśl. Po jej sześciomiesięcznym oblężeniu i kilku nieudanych próbach odblokowania, ta największa warownia monarchii, rozbudowywana przed wojną kosztem olbrzymich nakładów finansowych, skapitulowała dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Do niewoli poszło dziewięciu generałów, dwa tysiące pięćset oficerów i sto siedemnaście tysięcy żołnierzy.
Jednak najczarniejsze dni dla C K Armii miały nadejść po rozpoczęciu czwartego czerwca tysiąc dziewięćset szesnastego roku przez generała Aleksieja Brusiłowa ofensywy na Wołyniu. W połowie tego miesiąca straty austro-węgierskie wynosiły już sto trzydzieści cztery tysiące żołnierzy, by łącznie do połowy lipca osiągnąć poziom dwustu dwudziestu pięciu tysięcy poległych i ponad ćwierć miliona wziętych do niewoli. Już od pierwszych dni ofensywy Brusiłowa w C K Armii nastąpiło rozprężenie dyscypliny. Zaczęły się masowe dezercje, jak również dziesiątki jej żołnierzy wręcz szukały okazji, by poddać się pierwszemu napotkanemu Rosjaninowi. Łącznie, według różnych szacunków, w czasie całej Wielkiej Wojny do niewoli dostało się od miliona siedmiuset do ponad dwóch milionów austro-węgierskich żołnierzy, z czego tylko w czasie ofensywy Brusiłowa przeszło trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Od początku wojny widoczne stało się ścisłe uzależnienie monarchii naddunajskiej od wsparcia udzielanego jej przez Rzeszę Niemiecką. Już zimą przełomu tysiąc dziewięćset czternastego i tysiąc dziewięćset piętnastego roku oddziały kajzerowskie pomagały utrzymać front w Karpatach. To głównie one przełamały w maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku front pod Gorlicami. Dopiero po przybyciu niemieckich oddziałów na Bałkany i przystąpieniu do wojny Bułgarii udało się w trakcie kampanii jesiennej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku pokonać Serbów, a rok później również Rumunię. Podczas ciężkich dni wspomnianej wcześniej ofensywy Brusiłowa to potężny niemiecki sojusznik ustabilizował front na Wołyniu i uratował monarchię habsburską od całkowitej katastrofy. Podobnie druzgocące zwycięstwo nad Włochami w bitwie pod Caporetto, obecnym słoweńskim Kobaridem, w październiku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku przypisać należy sąsiadowi Austro-Węgier. Połowa z szesnastu dywizji biorących udział w przełamaniu frontu była kajzerowska. W końcu, we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, Niemcy przejęli dowództwo operacyjne nad całością sił zbrojnych państw centralnych. Słabość habsburskiej monarchii stała się przedmiotem dowcipów. Jeden z nich, krążący już od jesieni tysiąc dziewięćset czternastego roku, opisując relacje między armiami austro-węgierską a niemiecką, głosił, że Austriacy są po to, aby zatrzymać nieprzyjaciela, dopóki nie przyjdzie wojsko. Cesarstwo Austro-Węgier po prostu nie było przygotowane do prowadzenia długiej i kosztownej wojny. Armia dysponowała zbyt małą ilością artylerii, do tego znacznie gorszej jakości od rosyjskiej, a nawet serbskiej. Część jej parku nadawała się wprost do muzeum. Brygady Strzelców Obrony Krajowej, czyli Landsturmu, i jednostki marszowe nie posiadały ani dział, ani karabinów maszynowych, a ich żołnierzy uzbrojono w sześć różnych modeli przestarzałych karabinów. W trakcie wojny przemysł zbrojeniowy nie nadążał z realizacją zamówień. Po części tłumaczy to właśnie ponoszone na froncie klęski i coraz mniej równoprawne stosunki z potężnym sojusznikiem.
Poziom morale C K żołnierzy różnił się w zależności od ich narodowości. Dzielnie walczyli przede wszystkim Niemcy, zwłaszcza Tyrolczycy i Węgrzy. Ci drudzy słusznie obawiali się, że klęska w tej wojnie oznaczać będzie upadek Królestwa Węgier w jego historycznych granicach. Z podobnym zaangażowaniem swoich ojczyzn bronili Chorwaci i Słoweńcy, chcąc stawić tamę aspiracjom terytorialnym Włoch, sięgającym daleko w głąb Bałkanów. Ukraińców z powodu ich wierności wobec monarchii nazywano wręcz Tyrolczykami Wschodu. Za elitarne uchodziły również jednostki bośniackie. Z kolei Włosi, Rumuni czy Serbowie służący w mundurach austro-węgierskich nie mieli żadnej motywacji, aby bić się ze swoimi krajanami. Niektórzy po dezercji wstępowali w szeregi dotychczasowego wroga, jak poseł do austriackiej Rady Państwa z Trydentu Włoch Cesare Battisti. Nie miał on jednak szczęścia. Został wzięty do niewoli, rozpoznany, osądzony i powieszony za zdradę w lipcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Stopniowo coraz większego dystansu do monarchii naddunajskiej nabierali również Polacy. Początkowo wpływ na to miało brutalne postępowanie wojsk austro-węgierskich wobec ludności cywilnej wyzwolonej spod rosyjskiej okupacji Galicji w połowie tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Dwa lata później w efekcie kryzysu przysięgowego latem tysiąc dziewięćset siedemnastego roku internowano legiony polskie. Wiosną tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Niemcy rozpoczęli bowiem organizowanie Polnische Wehrmacht, polskiej siły zbrojnej, w skład której zamierzano wcielić właśnie ich pododdziały, które zostały im niejako przekazane przez dowództwo austro-węgierskie w listopadzie poprzedniego roku. Problem polegał jednak na tym, że w rocie przysięgi składanej po wstąpieniu do polskiego Wehrmachtu należało zasadniczo zadeklarować wierność i Austro-Węgrom, i Niemcom. Nie spodobało się to politykowi mającemu największy wpływ ideowy w legionach polskich, Józefowi Piłsudskiemu. Zalecił on legionistom odmowę złożenia przysięgi. Za jego namową większość żołnierzy pierwszej i trzeciej brygady rzeczywiście uchyliła się od niej. Natomiast druga brygada pod dowództwem generała Zygmunta Zielińskiego przysięgę złożyła. Jej żołnierze od samego początku byli słabo związani politycznie z Piłsudskim. Żołnierze drugiej brygady zasilili szeregi polskiego Wehrmachtu, natomiast legioniści, którzy odmówili przysięgi, zostali internowani w obozie w Szczypiornie, a ich oficerowie w forcie w Beniaminowie, o czym zresztą opowiadałem w odcinku poświęconym temu obiektowi. Link do materiału tradycyjnie wrzucę w opisie tego filmu. Tymczasem w Rosji po władzę w wyniku rewolucji październikowej sięgnęli bolszewicy. Ich naczelnym postulatem było wycofanie kraju z udziału w Wielkiej Wojnie. Pośrednio stało się to gwoździem do trumny polskiej lojalności wobec austro-węgierskiej monarchii. dziewiątego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Brześciu Litewskim Cesarstwo Niemieckie i Austro-Węgierskie oraz ich sojusznicy podpisali bowiem traktat pokojowy z Ukraińską Republiką Ludową.
Na jego podstawie państwa centralne zdecydowały się przekazać jej część terytorium Podlasia oraz ziemię chełmską z miastem Chełm oraz gwarantowały jej pomoc militarną. Aktem tym, który podpisany został z inicjatywy Cesarstwa Niemieckiego, uznano niezależność państwową Ukrainy. Niemcy z jednej strony chcieli zbudować przeciwwagę dla Rosji i ewentualnie powstałego w przyszłości państwa polskiego, a z drugiej zapewnić sobie bazę surowcową, bowiem Ukraińska Republika Ludowa zobowiązała się w zamian dostarczyć Rzeszy i Austro-Węgrom do czerwca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku milion ton zboża. W szeregach drugiej Brygady Legionów negocjowanie przez państwa centralne traktatu pokojowego z Ukraińską Republiką Ludową uznano za kolejny rozbiór Polski. W owym czasie stacjonowała ona na południowy zachód od Czerniowic. Postanowiono przebić się przez front i iść na terytorium Rosji, gdzie formowały się polskie korpusy, przede wszystkim pierwszy korpus generała Dowbora Muśnickiego na ziemi mińskiej. trzynastego lutego brygada rozpoczęła marsz ku Czerniowcom i Rarańczy. Austriakom pozostawiono pismo o wypowiedzeniu posłuszeństwa. Nocą z piętnastego na szesnastego lutego pułki piechoty pod Rarańczą torowały sobie drogę do opustoszałych okopów rosyjskich. Tabory i artyleria utknęły jednak i zostały wzięte przez Austriaków do niewoli. Internowano je w obozach w miejscowościach Husz, Marmaros-Szygiet, Szeklęcze i Dulfalwa. Przebiło się około stu oficerów i tysiąc pięćset szeregowych. Jednak najgorszą reputacją w C K Armii cieszyli się bez wątpienia Czesi. Już trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku na froncie karpackim w pobliżu Przełęczy Dukielskiej część dwudziestego ósmego Pułku Piechoty z Pragi przeszła na stronę Rosjan. Wkrótce w jego ślady poszła większość trzydziestego szóstego Pułku Piechoty z Mlada Bolesław. Gdy latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Niemcy zmusili swojego sojusznika do wysłania na front zachodni kilku dywizji, zastrzegli sobie wyraźnie, aby nie było wśród nich Czechów. Jednak niezależnie od narodowości na wszystkich C K żo- żołnierzy negatywnie oddziaływały narastające problemy aprowizacyjne, postępująca dezintegracja polityczna państwa i nieumiejętność zarządzających przeciwstawienia się tendencjom separatystycznym. Duże znaczenie dla obniżenia walorów bojowych i spadku morale miały wysokie straty w korpusie oficerskim, zwłaszcza wśród oficerów średniego i niższego szczebla. Nie chodziło tu wyłącznie o ich wyszkolenie, ale przede wszystkim o fakt, że byli wychowani i w starej tradycji, i oddani monarchii. O tym, że sytuacja kadrowa musiała być naprawdę poważna, najlepiej świadczy fakt, że już w tysiąc dziewięćset piętnastym roku w wykazie stopni służbowych C K Armii powstał dziwaczny twór – zastępca oficera. Na tą bardziej funkcję niż rangę awansowano starszych podoficerów, by zapełnić braki kadrowe w najniższych szczeblach dowodzenia. Można to porównać do promowania na stopień oficerski w czasie wojny.
Natomiast oficerowie rezerwy zmobilizowani w chwili wybuchu wojny często mieli krytyczny stosunek do państwa i byli raczej lojalni jedynie wobec własnego narodu. Ubytek zawodowej kadry zaostrzył dodatkowo problemy językowe, czego kuriozalnym przykładem był przypadek, gdy w jednym z czeskich pułków niemiecki oficer rozmawiał ze swoimi podwładnymi po angielsku. On znał ten język ze szkoły, a część żołnierzy z pracy zarobkowej w Stanach Zjednoczonych. Takie oryginalne zabiegi wcale nie należały do rzadkości. Sytuacji nie poprawiał również fakt, że statystycznie co czwarty C K żołnierz był analfabetą. Wraz z przedłużającą się wojną dramatycznie narastały problemy aprowizacyjne i nawet żołnierzom frontowym zaczął doskwierać głód. Zwykła dzienna racja żywieniowa w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku składała się z zastępczego chleba z różnymi domieszkami, stu gram koniny i cienkiego bulionu. Poza tym brakowało bielizny, mundurów, butów, rękawic, paszy dla koni, paliwa i części zamiennych. A jak powiedział swego czasu Napoleon, armia maszeruje na brzuchu. Nastrojów nie poprawiało również złe traktowanie żołnierzy przez ich niemieckich i węgierskich przełożonych. Jeden ze Słowaków stwierdził, że C K żołnierz dostaje więcej razów niż chleba. Do ulubionych określeń używanych przez część oficerów w kontaktach z podwładnymi należały między innymi takie epitety jak psy, dalmatyńska hołota, włoskie świnie, chorwackie dranie czy tchórzliwe łotry. Jedną z nieskutecznych zresztą metod utrzymania upadającego morale było kształtowanie negatywnego wizerunku wroga. Serbów przedstawiano jako półdzikich, prymitywnych barbarzyńców, Włochów jako fałszywych, tchórzliwych, karłowatych, zdradzieckich byłych sojuszników z Trójprzymierza. Typowy obraz Rosjanina w propagandzie państw centralnych stanowił brodaty, pijany prostak o niszczycielskich instynktach, wróg wszelkiej zachodniej cywilizacji. Pod koniec wojny w poszczególnych oddziałach specjalnie przygotowani oficerowie wychowawczy organizowali owe słynne lekcje patriotyzmu, na których w celu podnoszenia ducha bojowego i tworzenia wspólnoty uczono przede wszystkim niemieckiej wersji hymnu państwowego. Latem tysiąc dziewięćset siedemnastego roku powstał nawet specjalny organ wywiadu wojskowego, czyli Urząd Zwalczania Wrogiej Propagandy. Pustego żołądka i ładownic nie dało się jednak przynajmniej na dłuższą metę zapełnić dydaktycznymi broszurami. W świetle problemów organizacyjnych, z którymi zmagała się armia austro-węgierska, nie powinien więc dziwić fakt, że baczną uwagę przykładano do nadzoru nad niepewnymi politycznie żołnierzami. Jeszcze przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem władze wojskowe opracowały system identyfikacji i nadzoru nad potencjalnie nielojalnymi podwładnymi. Zaczęto tworzyć na bieżąco aktualizowane listy żołnierzy podejrzanych politycznie. Z góry również założono, że określone grupy etniczne w armii objąć należy obserwacją. W pierwszej kolejności oczywiście wspomnianych Czechów, których po szeregu doświadczeń od tysiąc dziewięćset piętnastego roku zdecydowano się rozlokowywać w różnych jednostkach, w których dominowali żołnierze węgierscy i niemieccy. Drugimi w kolejności na liście byli Polacy. Przy czym władze austro-węgierskie na początku wojny traktowały naszych rodaków jako lojalnych i bitnych żołnierzy.
I dlatego, licząc na ich chęć walki z Rosjanami, zgodziły się utworzyć Legiony Polskie u boku C K Armii. Sytuacja jednak odwróciła się po wspomnianym wcześniej kryzysie przysięgowym. Kolejną dużą grupę etniczną z gruntu podejrzaną politycznie tworzyli Serbowie, Chorwaci i Słoweńcy, a ostatnią oczywiście żołnierze włoskiego pochodzenia. Podstawą podejrzeń wobec tych grup było albo sympatie wobec państwa Ententy, albo dążenia niepodległościowe. Politycznie podejrzanym żołnierzom za działalność rozkładową osłabiającą morale C K Armii groził szereg dotkliwych sankcji. Bunty w oddziałach frontowych niejednokrotnie kończyły się doraźnymi egzekucjami przeprowadzanymi w pokazowy sposób. Ci z politycznie podejrzanych żołnierzy, którzy nie poddawali się pracy oficerów oświatowych, trafiali do karnych kompanii marszowych i z tymi oddziałami wysyłani byli na najniebezpieczniejsze odcinki frontu. W wielu wypadkach musieli w takich sytuacjach nosić dodatkowe oznaczenia na mundurze. Za karnymi kompaniami na froncie podążały bowiem oddziały dyscyplinarne, które miały rozkaz strzelać do dezerterów uciekających z pierwszej linii frontu, więc trzeba było im ułatwić tę robotę. Część politycznie podejrzanych oficerów i żołnierzy miała nieco więcej szczęścia i trafiała do obozów internowania na terenie Węgier, gdzie starano się ich izolować od otoczenia, by utrudnić konspiratorom działania polityczne i uniemożliwić jakiekolwiek próby buntu. Problemy z utrzymaniem morale nie były wyłącznie austro-węgierską specjalnością. Wystarczy tu wspomnieć obie rewolucje rosyjskie czy masowe bunty w wojsku francuskim wiosną tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w wyniku fiaska tak zwanej ofensywy Nivella. W latach tysiąc dziewięćset czternastym do tysiąc dziewięćset siedemnastego za różne przestępstwa przed plutonami egzekucyjnymi stanęło osiemnastu Belgów, czterdziestu ośmiu Niemców, trzystu czterdziestu sześciu Brytyjczyków, siedmiuset Francuzów i siedmiuset pięćdziesięciu Włochów. Dla Austro-Węgier brak dokładnych danych, ale tylko na podstawie wyroków sądów polowych rozstrzelano lub powieszono siedmiuset trzydziestu siedmiu żołnierzy. Istotne z punktu widzenia rozpadu monarchii wydarzenie stanowił zgon dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku sędziwego cesarza Franciszka Józefa pierwszego. Zasiadał on na tronie przez sześćdziesiąt osiem lat. Dlatego pomimo zasadniczo krytycznego stosunku do monarchii także wielu Serbów i Czechów miało do niego osobisty stosunek i czuło z nim mocną więź emocjonalną. Wydarzenie to, choć oczekiwane, wywołało szok. Cesarz panował wszak od tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku, stanowiąc symbol stabilności i ciągłości w państwie, wciąż targanym licznymi konfliktami narodowościowymi. Teraz, w krytycznym momencie wojny, tego spoiwa zabrakło. Nowemu i młodemu monarsze Karolowi pierwszemu brakowało doświadczenia i estymy jego poprzednika.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku negatywne zjawiska i wewnętrzny kryzys państwa Habsburgów osiągnęły apogeum. Na mocy artykułu ósmego Pokoju Brzeskiego z Rosją Radziecką dotyczącego wymiany jeńców wojennych do kraju powróciły tysiące C K żołnierzy przebywających dotychczas w rosyjskiej niewoli. Aby kontrolować napływ tych ludzi, utworzono kordon bezpieczeństwa złożony z pięciu dywizji. W celu jego organizacji należało oczywiście uszczuplić inne służby. Wyłapywał on i kierował byłych jeńców do specjalnych obozów w Galicji, Bukowinie i Siedmiogrodzie, gdzie byli poddawani tak zwanej kwarantannie moralnej przez okres od kilku dni do kilku tygodni. Wielu z nich w czasie pobytu w niewoli zainteresowało się bowiem ideologią bolszewizmu. Wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w C K armii nasiliły się negatywne zjawiska dezercji, niesubordynacji i rozprężenia. Doszło do lokalnych rewolt w jednostkach w Krakowie, Jedenburgu, Murau, Radkersburgu, Peciu, Kragujewcu, Rumburgu i Letmirecu. Zjawiska te, choć krótkotrwałe, bo porządek w tych jednostkach zasadniczo przywrócono po kilkunastu godzinach, najpóźniej kilku dniach, dawały jasny obraz postawy moralnej dużej części C K oddziałów. Jednocześnie odnotowywano masowe ucieczki z pociągów przerzucających jednostki z dawnego frontu wschodniego na włoski. Tylko z jednego składu latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku postanowiło wysiąść po drodze pięciuset pięćdziesięciu żołnierzy. W wielu regionach w lasach ukrywały się tak zwane zielone kadry, grupy dezerterów uzbrojone i zdesperowane z powodu głodu, które organizowały akcje rabunkowe w okolicznych miejscowościach. Szacuje się, że w całej monarchii C K żołnierzy, którzy się do nich przyłączyli, łącznie mogło być przeszło ćwierć miliona. Zjawisko było tak powszechne, że żandarmeria wojskowa nawet nie próbowała ich już powstrzymywać, ale ograniczała się do działań pasywnych mających ochronić życie i mienie ludności cywilnej. Pomimo powrotu masy swoich żołnierzy z rosyjskiej niewoli, C K Armia nie była już w stanie przełamać w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku pozycji włoskich podczas bitwy nad Piawą. To niepowodzenie, okupione stratą kolejnych stu pięćdziesięciu tysięcy ludzi, pogłębiło proces rozkładu. Mimo obaw przed przekraczaniem ziemi niczyjej na froncie, mnożyły się dezercje na stronę włoską. Uciekinierzy donosili, że rozkład w austro-węgierskim wojsku wyklucza jakiekolwiek działania zaczepne z jego strony, a żołnierze czekali tylko na aliancką ofensywę, aby mieć okazję do złożenia broni. Ostateczne załamanie przyszło wraz z natarciem pod Vittorio Veneto pod koniec października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jednak nawet wtedy niektóre pozycje w masywie Grappa w trakcie zaciętych walk ośmiokrotnie przechodziły z rąk do rąk, a część oddziałów austro-węgierskich nie składała broni mimo poniesienia nawet siedemdziesięcioprocentowych strat w ludziach. W ostatnich miesiącach Wielkiej Wojny w Cesarstwie Habsburgów to właśnie ich armia była jedyną instytucją świadczącą o istnieniu Austro-Węgier i mimo wielu niepowodzeń, dramatycznych nieraz braków w zaopatrzeniu i błędów w dowodzeniu, do końca zachowała zasadniczo spójność wewnętrzną i jakąkolwiek wartość bojową.
W ostatnich dniach wojny tysiące zdesperowanych C K żołnierzy tłoczyło się na stacjach na zapleczu włoskiego frontu, usiłując dostać się do jakiegokolwiek pociągu odjeżdżającego w głąb, stojącego już nad przepaścią państwa. Według relacji naocznych świadków, składy odjeżdżające z frontu włoskiego wyglądały z daleka, jakby były oblepione masą ruchliwych pszczół, a żołnierze stali wszędzie, gdzie się dało, na dachach, stopniach, zderzakach i lokomotywach. Nikt już nie próbował powstrzymać tego eksodusu. Monarchia naddunajska bezpowrotnie zeszła z areny dziejów, a wraz z nią jej armia. Jeszcze dwa słowa na temat miejsca, które stało się tłem dzisiejszego opowiadania. Przed Wielką Wojną granica między Cesarstwem Austro-Węgierskim a Królestwem Włoch przebiegała wzdłuż grzbietu Kolowrat, który stromo wznosi się nad prawym brzegiem Soczy. Już pierwszego dnia wojny wojska włoskie zajęły graniczny szczyt i rozpoczęły jego fortyfikację. Armia włoska stopniowo budowała rozległy system linii obronnych, zwany Linie d'Armata. Na grzbiecie posadowiono liczne stanowiska artyleryjskie i obserwacyjne. Z tych wysoko położonych miejsc włoscy artylerzyści ostrzeliwali pozycje austro-węgierskie, szlak zaopatrzeniowy między Tolminem a Doliną Baszkiej, Grapy oraz inne ważne cele na tyłach nieprzyjaciela. Pozycja na grzbiecie Kolowratu była jedną z kluczowych punktów obrony Włochów w dwunastej bitwie nad Soczą. Dowództwo armii niemieckiej obiecało wysoką nagrodę, Order pour la Mérite, oficerowi, który zdobędzie ten punkt. Otrzymał go porucznik Schörner, który zdobył pozycję wraz ze swoim oddziałem ze składu niemieckiego korpusu alpejskiego już pierwszego dnia ofensywy, to jest wieczorem dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. W trakcie drugiej wojny światowej Schörner dosłużył się stopnia feldmarszałka i będzie ostatnim naczelnym dowódcą wojsk lądowych Wehrmachtu. Zdobywając te pozycje, wojska niemieckie utorowały sobie drogę do dalszego natarcia wzdłuż grzbietów Kolowratu i Matajuru, aż do niziny Fruli. Co ciekawe, jako dowódca jednej z kompanii batalionu górskiego Württemberg w walkach na grzbiecie Kolowratu brał udział również porucznik Erwin Rommel. Trzeciego dnia dwunastej bitwy nad Soczą wraz ze swoim oddziałem zdobył górę Matajur. Przyszły lis pustyni sporządził poza tym dokumentację włoskich pozycji na Kolowracie. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.